Ja nie wiem, co to znaczy C-word, mordo.
Wszystkie, wszy, po prostu mu ubliżałeś, gadałeś, że, gadałeś, że z Denisem coś robi, że nie wiesz, czy, czy on, czy Magda po walce zaraz swojej, a potem się dziwisz, że on z kolegami do ciebie podchodzi, to przecież jakbyś tak do mojego kolegi mówił, to jakbym cię widział, też bym cię walił w łeb.
Z kolegami?
No nieważne, czy z kolegami, czy nie, jakbym szedł z kolegą, to byśmy cię we dwóch walili w łeb. No jakby co to jest za problem, jak komuś ubliżasz w taki sposób, to się liczysz z tym, że potem jak go jakiś znajomy twój spotka, to że możesz od niego dostać też.
Nie wiem, ja zostałem na, nauczony i wychowany tak, że jak się ma do kogoś problem, to się wychodzi i się załatwia zawsze jeden na jeden.
Tak. Tak, jak się, jeżeli nie przekraczasz pewnych granic, to każdy to uszanuje, ale jeżeli wiesz, już się zachowujesz jak takie bydło totalne i nie szanujesz tego, tym bardziej, że on do ciebie, tym jeszcze, jeszcze to, że wobec niego się zachowałeś normalnie, bandowałeś się z nim, mówisz ziomuś, ziomuś, a potem wyszedłeś i mu zacząłeś ubliżać. I ty się dziwisz, że on się zdenerwował na ciebie.
Mordo, zadałem mu dwa pytania. Zadałem mu pierwsze pytanie, jak się czuje z tym, że Denis, czyli jego przyjaciel, e, ruchał Magdę Lasko, Loskot, e, która była dziew- byłą dziewczyną Boxdela, bo uważam to, że to było mega chujowe. On się wtedy podjuszył i powiedziałem mu o tym, że od momentu, jak przestał robić Denisowi zdjęcia na, na OnlyFansa, to wyszedł na ludzi. I on, stary, mnie zaczął cisnąć od kurew jebanych i tak dalej. To on zaczął mnie cisnąć.
Tak, tylko że...
Ja mu tylko zadałem pytanie.
I widzisz, jaka jest różnica?
Stary, ja go ani nie... Ja go... No.
Na przykład dlaczego on cię tak nie szanuje? Bo na przykład do mnie Szachta nie ma problemu, a ja, ja też, wiesz, nie byłem dla niego miły na programach, tylko że ja przed programami nie udawałem jego kolegi.
No.
Ja jak z nim gadałem, to ja mówiłem, że na programie będzie grubo ogólnie. A ty przychodziłeś, udawałeś kolegę, a potem go zacząłeś wyzywać na programie, czyli się okazałeś fałszywy, nie?
Ale mordo, ja nie, ja nie udawałem żadnego jego kolegi. Ja po prostu przyszedłem.
No ale przychodziłeś, gadałeś z nim normalnie jak z ziomeczkiem, ją mordeczko.
No mordo, no bo byli ludzie, no dobra, no ale to, ale to nie, to po pierwsze zacznijmy od tego, że on nigdy nie był moim ziomkiem. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to była taka, że wiesz, ja do niego nie miałem żadnego problemu. Ja ci powiem, do tej pory, mi on koło chuja lata, do tej pory. Ta, taka jest prawda.
No ale potem mu zacząłeś ubliżać, ubliżałeś mu w klatce i tak dalej, a te potem się dziwisz, że dostałeś w łeb za to. Ja nie wiem, mi by się nie chciało na przykład chodzić i być bitym cały czas.
Ale ja nie jestem bity cały czas.
No przecież od Denisa dostałeś, od Szachty dostałeś, już tam każdy cię wali na łeb, nie?
To są dwie osoby, to nie jest, że każdy mnie wali na łeb.
No bo reszta cię jeszcze pewnie nie spotkała i dlatego.
A Denis... No, no słuchaj, Denis to mnie trafił, bo akurat wracałem z walki, wyszedłem, słuchaj, e, bo dziewczyny zostawiły wódkę, którą e, dałem do e, wyprowadzenia, rozlałem kieliszki i dziewczyny w czasie mojego wyjścia do walki rozdawały na publiczności wódkę. I one tam zostawiły tą wódkę i ja się cofnąłem, bo chcieliśmy się napić.
No.
No i wiesz, ja sobie wróciłem, szukam gdzieś tam przy oktagonie i nigdzie tej wódki nigdzie nie było. Czekaj, bo oni mi piszą, że Tipply mi nie działa. Poczekaj chwilkę.
A wyszedłbyś z Szachtą w boksie na przykład, jak nie w K jeden?
Nie, no, w bok- no nie ma szans, mordo, on jest stójkowiczem, ja nie jestem stójkowiczem, wiesz. Ja mogę, słuchaj, ja naprawdę, ja rozmawiałem nawet z federacją i ja mówię, że jak najbardziej, jeśli się Szachta zgodzi na M M A, robimy to w M M A. Z Denisem to samo, tylko że warunek jest jeden, M M A musi być, bo ja nie jestem w stanie wyjść z ludźmi, którzy gdzieś tam całe życie trenują stójkę i napierdalać się w stójce. Wiesz, o co chodzi? Dla mnie to nie jest żaden problem. Ja ci powiem tak, mało tego, ja nie fuflowałem się z nim, ja nigdy nie zgrywałem jego kolegi. Ja mu pomo- mało tego, ja kiedyś mu pomogłem ogarnąć jedną sprawę przed jedną z gali Prime, bo mnie o to poprosił. Pomogłem mu, załatwiłem mu. Wychodząc na konferencję, zadałem mu dwa pytania. On się oburzył, on mnie zaczął wyzywać od kurew jebanych, więc jeśli on mnie zaczął cisnąć i mnie wyzywać od kurew jebanych, ja nie miałem żadnych skrupułów.
Ale on się zaczął...
Poczekaj, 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 poczekaj chwilkę.
No.
Ja nie miałem wtedy żadnych skrupułów, ja nie miałem wtedy żadnych skrupułów, żeby jechać z nim jak z najgorszą kurwą po prostu, rozumiesz?
Ale czemu ty się dziwisz, że on się zdenerwował, jak ty do niego podszedłeś przed tym programem i ziomeczek, ziomeczek, a wychodzisz i mu zadajesz takie pytania, żeby po prostu zdyskredytować jego postać i jeszcze zahaczasz o jego przyjaciela od dziecka.
Mordo, wiesz co to są freak fighty, nie muszę ci chyba mówić i tłumaczyć.
No znaczy, tak, oczywiście, tylko że wiesz, jeżeli już tak grasz we Freak Fight i tak dalej, no to nie powinieneś udawać jego ziomka, bo, bo wiesz, bo to już jest, to już jest nie okej wobec niego i się nie dziw, że potem ktoś się denerwuje i też jak ty mówisz, że a, bo ja go nie wyzywałem i tak dalej, no stary, jak mi byś tak cisnął, też byś dostał w łeb, nie? Tylko w K jeden, bo ja się w M M A nie biję.
Okej. Słuchaj, no każdy, ja ci powiem tak, ile, ile ludzi, tyle zdań, no ja uważam, że
Mi się wydaje, że jedno jest tylko prawidłowe zdanie, że jeżeli wychodzisz i zaczynasz do niego poruszać tematy takie najbardziej na czasie, to tylko po to, żeby się pokazać i atencyjnie po prostu bardziej szanujesz zasięg niż szachtę i się nie dziw, że on się denerwuje o to.
mm, ja go, znaczy wiesz, on w moich oczach stracił w momencie, kiedy zaczął mnie, kiedy on w, po pierwsze mnie uderzył, to jest raz, a dwa, kiedy on mnie zaczął cisnąć od kurew i tak dalej, bo wiesz, ja go nie, nie pocisnąłem, tylko zadałem mu logiczne pytanie, gdzie rzuciłem argument i zapytałem, jak on się z tym czuje. A on mnie pocisnął, stary. Ale dobra.
Ale patrz, ale ty się, ale ty się zapytałeś o temat obyczajowy, który zahacza o jego przyjaciela, z którym się zna od dziecka, wcześniej udając jego ziomka na backstage'u. I ty się dziwisz, że...
Ja nie byłem jego ziomkiem, mordo. To, to, że on był i że ja wymieniłem z nim dwa, trzy...
Ale gadałeś z nim normalnie, dlaczego wtedy się, dlaczego go się wtedy o to nie zapytałeś, skoro cię to interesowało?
No bo to wyszło na konferencji, przecież to wyszło na konferencji, mordo. To było, my chyba byliśmy na drugim panelu, a to wyszło na pierwszym panelu, gdzie była, siedziała wtedy Magda Loskot i to wtedy wyszło. To wiesz,
Czyli na luzie mogłeś podbić między panelami do niego i się zapytać, ej mordo, o co chodzi z tym, albo jak ty się z tym czujesz, albo po prostu mu powiedzieć, że ty, a jak się zapytam o to na panelu, to jest okej, skoro z nim normalnie już gadałeś, to też mogłeś się normalnie jak człowiek zachować wobec niego. Jeżeli się wobec kogoś zachowujesz w taki sposób, to się nie dziwisz, że on potem cię traktuje jak, tak jak to nazwałeś, nie? Tak jak cię nazywa.
Mordo, no ale po to jest konfa, żeby wyjaśnić rzeczy na konfie. Jeśli to wyszło na konfie, no to ja mu zadałem pytanie na konfie, no i tyle, no wiesz, no słuchaj, no mogłem, mogłem. Tak samo powiedzmy, ty w swoim życiu mogłeś zrobić wiele innych sytuacji, które mogłeś zrobić inaczej, a postąpiłeś tak, jak postąpiłeś i czasu już nie cofniesz.
No.
Ja już też czasu nie cofnę, no już chuj, trudno, no stało się, no co ja mam płakać nad rozlanym mlekiem, jeśli...
No ale uważasz, uważasz, że to było w porządku, czy nie?
Kurwa, no, ciężko tak powiedzieć, czy to było w porządku, czy nie, no ja mu po prostu...
Ja myślę, że nie ciężko, ja myślę, że nie ciężko, że wiesz doskonale, jaka jest odpowiedź, tylko po prostu nie chcesz przed samym sobą przyznać.
Czy ja nie widzę, że to jest nic złego w tym, że ja mu zadałem pytanie, jak się z tym czujesz, że jego przyjaciel, kurwa, ruchał laskę, kurwa, jego przyjaciela. No bo to ja uważam, że to było chujowe, stare, nie? No i wiesz, no to nie było nic obraźliwego, mordo.
No dobra, ale to on czy jego przyjaciel?
Ale to nie było nic obraźliwego. To nie było nic obraźliwego. To nie było nic obraźliwego.
W sensie, jeżeli publicznie kogoś pytasz, jak się czuje z tym, że jego przyjaciel zrobił coś, co powszechnie jest uważane za nie okej i stawiasz go w sytuacji, w której musi wybrać między lojalnością wobec swojego przyjaciela, a między tym, żeby powiedzieć jakieś swoje zdanie na temat takich sytuacji, to uważasz, że to nie jest okej? Że to jest okej?
To, by, no, no, to normalny człowiek by powiedział, wiesz co, nie chcę na ten temat rozmawiać, może to było chujowe, dajmy spokój i nie pytaj mnie o takie rzeczy i tyle.
Serio? No ale równie słabe, ale równie słabe jest kogoś stawianie w takiej sytuacji i potem jak się dziwisz, że on, że ty mówisz, nic nie zrobiłem przecież takiego, a teraz mówisz, że jednak tak nie do końca, nie?
Słuchaj, w moim mniemaniu, w moim mniemaniu ee, ja go nie obraziłem, zadałem mu fajne pytanie, gdzie na konferencji też oczekują takie, takie gdzie na konferencji też oczekują, oczekują, kurwa, oni nie chcą tam, żebyśmy się miziali, kurwa, byli mili dla siebie i tak dalej.
Świetne, no. Tak. Nie no wiadomo.
To była kontrowersja, to miało wywołać kontrowersję, to miało wywołać burzę.
Nie no wiadomo, tylko że potem wiesz, schodzisz z tego rozkozaczony, wyzywasz go w mediarumie, podbiegasz do niego nawet z dymem, dostajesz liścia, a potem piszesz mu wiadomość, że go przepraszasz i że federacja ci tak kazała, chociaż teraz jak to dlaczego napisałeś, że federacja ci kazała, jak ci nie kazała? I sam to wymyśliłeś, bo wiedziałeś, że temat jest na czasie i że się będzie klikać.
To, że, na, to, na, to, że napisałem, że federacja mi kazała, to był bajt, mordo.
To nie był bajt, przecież ja tam stałem, stałeś przestraszony, już nie odchodziłeś od Karoliny na krok, żeby szachta do ciebie nie dobiegł i pisałeś tę wiadomość, żeby ci dał spokój. Bo wiedziałeś, że jest zły na ciebie.
Ja nie... Ale stary, no to, ale widzisz, no to ty wiesz lepiej, ja ci mówię swoje i no nie...
Ale ja tam stałem, widziałem, jak stałeś z przerażeniem w oczach przytulony do Karoliny, już nie odchodziłeś na krok od niej po liściu.
Kobieta tarczą.
Słuchaj, no to ty uważaj, to ty, słuchaj, ja ci powiem tak, no i
Znaczy ja nie uważam, to są fakty. To nie jest moje zdanie, tylko to są fakty.
no dobrze, no to tak wygląda twoja prawda, moja prawda wygląda inaczej, no i o czym my mamy rozmawiać, mordo?
No znaczy prawda jest obiektywna jakby wobec tego.
Ty będziesz mi mówił, znaczy ty mi będziesz, słuchaj.
No dobra, po tym jak dostałeś liścia w Mediarumie, to odszedłeś od Karoliny na chwilę chociaż?
Tak, tak. Przecież ja byłem cały czas na wywiadach. Przecież ja byłem cały czas na wywiadach.
No po...
Dziękuję ślicznie za gumę.
Tak, bo Szachta poszedł w pewnym momencie i wtedy poszedłeś na wywiady.
Nie, ja cały czas tam dawałem wywiady. Przecież dałem wywiad dla Lizaka. Dałem wywiad y, też dla jakiegoś takiego...
No nie, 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 nie.
Y...
Dla Lizaka, dawaj, dla Lizaka dawałeś wywiad jeszcze przed tym liściem. I właśnie z tego wywiadu, jak wyszedłeś, to podbiegłeś do Szachty, bo ja akurat stałem obok i ja obserwowałem, bo mnie ciekawiło to, czy dostaniesz w łeb od niego, nie? I się okazało, że sam podbiegłeś do niego, żeby, bo on cię nie atakował.
No.
Znaczy na początku tylko, że ochrona stała i potem ty do niego podbiegłeś, ochroniarze przybiegli, dostałeś liścia i potem stałeś przytulony do Karoliny i go przepraszałeś w wiadomościach prywatnych. No słabo, nie? Że wiesz, że...
No i co?
No chodzi o to, że jak już jesteś kozakiem, to bądź do końca, a nie, że dostajesz w łeb i przepraszasz.
Ale to, to ja powiedziałem, że jeśli się Szachta zgodzi na walkę w M M A, to robimy walkę w M M A i wyjaśniamy temat. Ja, wiesz, ja nie muszę chodzić po pokojach, kurwa, z bandą kolegów dziesięciu i, i szukać jednego gościa i mówić, że mam zasady. Ym, albo podejść, kurwa, ze spluwą do gościa, który nie ma nic przy sobie, nie ma jak się obronić i, i wiesz, i, i fisiować, kurwa, no to ci teraz, kurwo, dojadę. Nie, ja taki nie jestem.
Tak, tylko że widzisz, ty robisz...
Idziemy? Słuchaj, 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 ja chcę załatwić sprawę na sportowo, na spokojnie.
No.
Yy, przy okazji, słuchaj, to, że jest głośno, to, że jest fajnie, to, że się ciśniemy i to, że ludzie się tym jarają, to jest fajne. Podoba mi się to też, spoko. O to chodzi we freak fightach, żeby nie było nudy, żeby były dymy. To jest, tak, tak wygląda ten biznes. Ja wszystko robię zgodnie z tym, żeby też, żeby ten biznes też jakoś się kręcił, żeby, żeby, żeby była fajna pożywka medialnie i tyle. E, załatwiamy...
Taki medialny, żeby była walka, ale prywatnie nie, bo się go boisz.
Nie, dlaczego? Dlaczego? Mi on koło chuja lata. Ja mam swoje życie, on ma swoje życie i tyle, wiesz. Kurwa, no możemy...
No bo widzisz, bo nie, bo na przykład, bo, bo akurat Szachta jest osobą, która jest szczera w tym internecie i on nie rozgranicza między tym, że jest internet i że jest życie prywatne. Jemu jak ciśniesz na panelu, to się liczysz z tym, że potem on prywatnie cię też nie będzie lubił i cię nie powinieneś mu dziwić, bo akurat jest szczery w tym, nie? Nie gra.
Mhm.
Ja go na przykład za to lubię i tak samo stary stoi za swoim przyjacielem, nieważne co zrobi. To jest mega, ja mega szacunek do niego złapałem po tym, jak ja zobaczyłem, jak on się zachowuje w internecie. A ty masz, a ty masz tak, że wiesz, że specjalnie go stawiasz między przyjacielem, między tym i potem się dziwisz, że on cię chce złapać gdzieś jak y, poza kamerami, nie?
Okej. Okej. No rozumiem twoje zdanie, słuchaj, stary, szanuję twoje zdanie. E, może, nie wiem, w twoich oczach e, chujowo, nie wiem, wyszedłem, no przykro mi, no czasu już nie cofnę.
No ty bardziej nie, no ja tylko miałem, bo jakby mnie to tam nie obchodzi, że ktoś ma konflikt, ale jak zobaczyłem, że dostałeś liścia i potem go zacząłeś przepraszać, to już beka była, nie?
No wiesz, no ja ci mówię, no ja jedyne, jedynego liścia, jakiego ja pamiętam, tylko pamiętam liścia, którego dostałem na, pro, na programie, na konferencji, a innego nic nie przypominam. Z tego, co ja słyszałem, to podobno ja komuś liścia wyjebałem, czy tam z pięści komuś wyjebałem, <laughs> a to ja tego w ogóle nie pamiętam.
Dobra, ty, a na przykład, a na przykład jesteś w stanie przysięgnąć na wartości swoje, że to rzeczywiście był bait i że nie dlatego przepraszałeś, że ten, że się go bałeś?
Znaczy stary, no kurwa, ale co, co, co ty mi wymyślasz za rzeczy, kurwa, teraz nie wiem, ale...
No nie, czy przysięgniesz na swoje wartości po prostu, że nie kłamałeś z tym baitem, nie?
Ale, ale... Ale mordo, ale ja ci nie będę tutaj nic, na nic przysięgał. Z jakiej okazji miałbym ci przysięgać, wiesz o co chodzi.
<laughs> No dobra.
To wiesz, co, co to ma w ogóle znaczyć, stary? No to kurwa, to jest biznes, robię tak, jak ma wyglądać biznes i tyle, wiesz, no kurczę, wiesz. Będę ci teraz...
No ja na przykład bym nie miał problemu przysięgnąć, że ten, że, że nie kłamałem z baitem, czyli jeszcze okłamałeś widzów jakby.
Ale mordo, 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 no a wiesz, to, że ty masz tutaj, się przebrałeś za księdza, to nie znaczy, że to jest spowiedź i że ja ci będę przysięgał na Boga teraz, wiesz o co chodzi, kurczę, no.
Nie na Boga, na swoje wartości. Ja nie chcę, żebyś ty na rodzinę przysięgał, na cokolwiek, tylko tak na swój własny honor, nie?
Mordo, połączyliśmy, mordo, ale kurwa, połączyliśmy się na TikToku, okej, i tak, że gdzieś tam zaczął mnie wjechać, wjechałeś na mnie, gdzieś tam ciśnie, że się chujowo zachowałem, okej, no nie podoba ci się, spoko, no wiesz, ja na TikToku jak się łączę z kimś, to po to, żeby sobie porobić bekę, pośmiać się i tyle, a nie, wiesz, okej, ciśniesz mnie teraz, wjeżdżasz na mnie, okej.
Nie, no ja się tylko pytam, czy to był bait. No mówiłeś, że to jest bait, ale na przykład nie powiesz na swój honor, że był bait. Czyli przestraszyłeś się go, to po co to kłamstwo? Trzeba było powiedzieć, no boję się trochę Bartka, nie chcę z nim konfliktu i byłby luz, nie?
Okay. E, powiem ci tak, jeśli dostanę walkę, jeśli mi zapłacą za tą walkę, też fajnie, bo to jest ciężki przeciwnik, nie powiem, że nie. Przyjmę tą walkę, zawalczę w M M A i sobie możemy rozwiązać sprawę. Ja spraw nie rozwiązuję, kurwa, z pistoletami, z pałkami, kurwa, z nożami, tylko rozwiązuję sprawy na sportowo, w klatce, w oktagonie i zamykamy temat. A więcej, no nie będę, mordo, wiesz, co mam ci powiedzieć? Tyle.
Nie, no wiadomo, wiadomo. Dobra, nic w takim razie, Grzesiek. Ja lecę dalej, bo trzeba wiernych wyspowiadać. Trzymaj się. Elo.
Trzymaj się, na razie. Ach.
No nie wiem, po co było takie...
Nie?
Były takie gwiazdy. Siemano. Siemka, siemka.
No co, bitewkę robimy, nie?
Możemy, możemy zrobić. No, no, widzowie widzieliście, no wjechał strasznie. Kurczę, rozumiem.
Może to było
Eee, czekajcie, co piszecie.
O co tam poszło?
Byliście tacy.
A czy on mnie nie zgasił? Słuchajcie, no co to ma być argument, że on mnie zgasił? Co to ma być argument, że, że zgasił? No słuchajcie, no ja powiedziałem, ja się mogę napierdalać z tym szachtą i dla mnie to nie jest żaden problem, naprawdę. Eee, a to, że się boję, tak, ja się boję takich zachowań, jeśli kurwa w dwanaście czy w piętnaście osób, e, czy tam w dziesięć czy w osiem wlatują do pokoju, gdzie jesteś sam i no to wiesz, to, to kto normalny by się kurwa nie przestraszył, to można się takich rzeczy przestraszyć, tak? To jest normalne, bo to jest patologia. Takie miejsca nie mają, e, takie, takie rzeczy nie dzieją się e, w ciągu zwykłego, normalnego dnia.
Kamil.
A natomiast, natomiast e, i czy jego się boję jeden na jeden? Jego się nie boję, kurwa, jeden na jeden. Mówiłem, mogę się z nim napierdalać, nie ma żadnego, e, żadnego problemu. A to, że, a to, że napisałem do niego e, tą wiadomość, tak jak wam mówiłem, to był bajt po prostu e, i tyle. Dobra, poczekajcie, muszę naprawić Tipply.
Fist...
Nie wiem, czemu mi Tipply nie działa.
Hello boy, e, Fistaszek cię pozdrawia.
A dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie.
Tutaj.